Tym razem pan Bolesław podróżuje ze Sławy do domu, czyli Jeleniej Góry. W Legnicy miał przerwę na nocleg. Dziennie średnio pokonuje osiemdziesiąt kilometrów. Od małego uwielbiał podróżować różnymi środkami transportu.
Później nam rodzice kupili rowery. I od tego się zaczęło, że zaczęliśmy sobie takie małe wyskoki robić po swoich okolicach. Później nam zachciało się coś lepszego, żeśmy zaczęli zwiedzać już miasta sąsiednie, Wrocław, Zielona Góra i wiele innych miast. A później, już jak żeśmy uzyskali pełnoletność, kupiliśmy sobie motorowery, żeśmy zaczęli sobie jeździć po naszych tutaj terenach, po Polsce, a później żeśmy się wybrali w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku do Związku Radzieckiego.
I tak podróżowanie trwa do teraz. Ze sobą pan Bolesław ma najpotrzebniejsze rzeczy. Aparat fotograficzny, namiot, śpiwór, części zapasowe do roweru, odzież na zmianę i wypełniany skrupulatnie dziennik podróży.
Przejechałem przez Polskę, Czechy i Niemcy. Byłem w Belgii, w Holandii, w Austrii, Słowacji. I po Grecji jeździłem tam wypożyczonym rowerem, ponieważ w dwa tysiące piątym roku zostałem nagrodzony przez władze miasta z Wydziału Sportu Turystyki. Jestem rowerowym ambasadorem Jeleniej Góry od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Jego podróżami interesują się media.
To jest, przejechał siedem razy dookoła świata, już ponad trzysta tysięcy kilometrów na rowerze.
To już jednak informacja nieaktualna, bo w tej chwili objechał dookoła Ziemię blisko osiem razy. W tym czasie miał już kilkanaście rowerów. Niektóre dosłownie rozsypały się na trasie.
Kiedy przekraczałem granicę niemiecko-polską, poszło, pękła dętka mi na łączeniu fabrycznym, łączeniu i poszło tylne koło, jechałem po koci łbach.
Podróże uwielbia i nie wyobraża sobie innego życia z kilku powodów.
Ponieważ no, turystyka nie tylko, że kształci, ale też również poprawia tego na zdrowiu. Kiedy ja miałem y, tego wrzody i przyszło mi się skierować już na, na tego, na operację, w związku z tym, że moje dzieci przebywały na kolonii, postanowiłem ich odwiedzić. Kiedy ich odwiedziłem, poczułem się bardzo dobrze. Mimo to, że jeździłem do sanatorium tak na dziesięć miesięcy, mi to trochę pomagało, a później znowu to samo, więc postanowiłem siąść na rower i powiedziałem, moje sanatorium to jest na dwóch kółkach.
Z Legnicy jedzie do Jeleniej Góry, już jednak myśli o kolejnych podróżach i wymienia kraje, których jeszcze nie widział.
Odwiedziłem Włochy, nie odwiedziłem tego.
Portugalia? Portugalia była czy nie?
Nie, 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 tam nie, tam nie, tam nie pojechałem jeszcze tego, bo powiem panu szczerze, za co?
No tak.
Podróże kosztują, a pomimo tego, że jest ambasadorem Jeleniej Góry, na wsparcie z samorządu liczyć nie może.